Siemaneczko widzowie, dzisiaj wam naprawdę pokażę coś bardzo fajnego. Ja gramy znowu w Bedwars, ale to jest dodatkowy filmik, czyli to nie jest żadnej części Bedwars, ale pokażę wam coś, co powinniście naprawdę wiedzieć, jeśli chcecie grać z panelem. Patrz, zobaczycie, to jest niemożliwe. Zostawcie suba i lajka pod tym filmikiem, bardzo bym się ucieszył. Fajny komentarz by się przydał. I jeszcze z dzwoneczkiem można. I jeszcze zagramy. Teraz sobie tak się włącza panel. Idzie do niestandardowe rozgrywki. Włącza się Lucky Blocky Doubles. I włącza mapę Mystic. I stwórz rozgrywkę. I to byle jak, jaka mapa, bo może być tu, tylko że musi być kostka. Jak jest kostka z znakiem zapytania, to macie host panel, jeśli wy to weźmiecie. Naprawdę wam mówię. To bardzo by było. Czekajcie. No i patrzcie. Teraz chodzę sobie do czerwonej. Start match. I teraz, jeśli chcecie mieć nieskończoność, nieskończoność emeraldów, to wpisujecie sobie... Czekajcie. O tu wpiszę. Wpiszę. I ile chcecie emeraldów? Ja sobie wpiszę tyle. Patrzcie. <laughs> Ja mam tyle emeraldów. X D, to jest niemożliwe. Nigdy czegoś takiego nie wiedziałem. Dobra, zachowam sobie teraz. Teraz wpiszę tą samą komendę, ale na iron. <laughs> Ja, mój Jan jeszcze tego nie wie. Spawn. E, mera. A nie. To ma być iron. No, <laughs> mam nieskończoność iron. Jest bez sens. Jest niemożliwe. Teraz sobie to biorę. Sobie kupuję wszystko na maksa. Poczekaj chwilę. Milion snowballi. Kuli ognia. Nieskończoność. Perła teleportacji. Balon. Maksimum balonów, więc wezmę sobie. E, żelazo sobie przyłożę najpierw tu. Kupię milion Lucky Block. White wool. O nie, już wiem, co zrobię. E, spawn.
Yy, co to było? L, L, I, T. I patrzcie, teraz dołek. Ł, O, O, L, W. Nie, to nie działa. White wool. No nie, nie działa niestety, ale inne wszystkie działają. Na przykład można sobie wpisać taką komendę. Spawn. Yy. Czekaj, mama, ja nagrywam. Nagrywam. Yy, czekaj się, było spawn. Yy, jadę. Yy, dołek. Hammer. No i macie. To jest epickie. Spawn. Speed boost. Czekajcie. Muszę zobaczyć w itema. Spawn. Boba Blaster. Beehive. Balony. Lasso Trap T N T. Wizard Staff. White Wall. Void Axe. Void Axe! Co to jest Void Axe? Dobra, wpiszę sobie. S. Spa. W. Void. Dołek. A. X. E. Dobra. Ludzie, to jest... Nie, niechcąco się wystrzeliłem. Nie, to jest niesamowite. To jest... Ja nie, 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 ten, nie. Wiecie, ten panel to już w ogóle koniec, koniec Bedwars. Ja nagrywam. Ja nagrywam. Czekajcie. E, dębowa, ceramicna, obsydian, Tesla Coil Trap. E, co ja bym sobie mógł sobie dodać? Mm.
O, już wiem co bym mógł. Tylko nie wiem, czy to będzie działać. Spawn Emerald dołek syfyor. Ja nie wierzę! Nie. Ja. Ludzie. Nie, to jest porąba. Nie, to jest bezsens. To jest niemożliwe. Ja idę na środek, teraz nie muszę. E, czekajcie sobie. U, tyry, tyry, tyry. Idę sobie na środek, mój ja nikt z moich friendów tego nie wie, że tak można zrobić. To jest niemożliwe. Dobra, zrobiłem to, więc może być możliwe. No ale żeby... <laughs> Czekajcie chwilę. Santa Strafę. Ciekawe, co to będzie. Eee. Spawn Santa dołek Sytyr A F E. Nie, nic mi nie wypadło. Santa. Nie, nie, nie działa. Wojtax chyba też nie działa. Cześć, piesek. Spawn. Yy. No to działa akurat na to, więc generatory, itemy. A teraz Void Axe. Co to jest vacuum? Dobra, wpiszę sobie.
Co? Co to jest? Ludzie, czy to jest odkurzacz? Czy ja mam to na myśli? Czy to wciąga emeraldy? To nie wciąga emeraldów na pewno. No nie, nie może ściągać. Dlaczego ja mam <laughs> odkurzacz w ręce? Nie, nie, ludzie, nie, to jest niemożliwe. Łuk, jadę hammer, ice sword. Prawda, co to jest? Y. Y. Pizzę, dołek, o. A, to jest Ice Sword. Dobra, rozumiem. Ale on zimny. Ice Hot. Hot Sword. Czekajcie. Spawn egg. Co to jest spawn egg? Yy. Spawn E G G. Nie, to nie działa. Dobrze. Spawn Emerald. Nie, nie ma. Iron. E. Co to jest lasso? Naprawdę? Ludzie, to są, jest pół rzeczy, którzy nikt nie miał takich rzeczy. Na przykład odkurzacz tego czegoś. Co to jest? Co to ma być? Jest niemożliwe. Czekajcie chwilę.
Mm. Co ja teraz bym mógł wpisać? O! Flame Tower. Mm. Spawn Flame Tychy over. Nie, chyba coś źle wpisałem. No, źle wpisałem. Rower. Spawn. Ludzie! I co to ma robić? Co to jest Ember? To jest najlepsze. Jan, ty tego nie miałeś. Nie, to jest niemożliwe. To podpali Lucky Blocka? Co to ma? Nie. Muszę zobaczyć jeszcze jakieś nowe itemy. Stopwatch. Nie, to nie działa. Coś takiego nie działa. Ale gdzie jest coś, co bardzo lubię, czyli armata. Kanon. Dobra. Spawn. Canon. Ja. Nie, to jest... Co to ma? O co tu chodzi w tym?
A, wiem o co. Że tam teraz i X. To może wystrzelić. Jeszcze raz. Bym chciał zrobić, ale już nie mogę. Ja chcę to spalić! Nie da się tego spalić. <laughs> Nie da się tego spalić, no to lepiej nie spalić. Itemy. Łuki. Lasso też jest. Spirit. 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 Co to jest spirit? Kurde, przestań już tym. Nie! Spirit to jest najgorsze, co może być. Ja tego nie lubię, powiem. Bez sens. Ja to nadchodzi w tempie miliardowym i to wybucha tak, że prawie cię <laughs> wywali poza mapę, więc to jest wkurzające. Lepiej tego nie mieć na oku, więc... Snap trap. Dobra, wpiszę sobie. Snap trap. Nie! Ludzie, to już się zaczyna robić bardzo dziwne. <laughs> Nie, to jest beznadzieja. Ale to nic nie robi. To po co ja to postawiłem? O, jak to się nazywa? Co to jest? Chwila. Nie, tego to na pewno nie wezmę, bo to jest za dziwne. Szmaragdowy miecz tu jest. Emerald chestplate. T N T jeszcze jest. Stone Dow. Stone Dow. Sprawdzę, co to jest. O, nie wierzę! A sprawdzę.
Nie, nie działa. Ty, no ja to, to ja tak będę mógł Jana podpalać. Ludzie, ale to jest naprawdę dziwne. Upgrade flame one ember. Hmm. Nie! Nie mogę tego ulepszyć. No muszę mieć to na oku, czy co to ma robić? Co to robi? Mm. Mm. Ale co to? A, to ja chcę to. Ale nie mogę tego, bo coś tu nie działa. Nie. Nie mogę tego zupgrade'ować. Lucky block. Ja. Ja mogę to teraz... Czekajcie. O nie, czekajcie. O nie. Lucky block. Purple. Spawn purple lucky block dziewięć dziewięć dziewięć. Nie, to nie działa. Spawn.
Ple. No to nie działa, nie można tego mieć tak w nieskończoność. Najwyżej można mieć... Ty, kaczki! Ej wy, kaczki z Keridaka! Czekajcie, podbuduję się do niej. A ta kaczka jest głupia. Nie, nie wierzę, ludzie. Ten odcinek był bardzo fajnie. Fajny. Ale powiem, jeszcze go nie skończymy, bo na... muszę sprawdzić, jak zdobyć purple lucky bloki. Spawn. Lucky blo. Ciekawe, czy coś dostanę. Nie! Ludzie! Jest niesamowite! Ja mam nieskończoność lucky bloków. Jeszcze tych fioletowych. Nie! Czekajcie, sobie muszę wbudować. Nie, to jest ciężko to znieść, więc mm, załaduję i jeszcze raz napiszę, ale coś, co bardzo mi jest potrzebne, czyli pan... Nie, nie, to nie działa. A nie, działa, tylko zapomniałem zrobić dołek. Pawn. Hmm. Diamond. Dołek. Pi. C. X. No nie, nie działa. Spawn Diamond Pickaxe. Ale widzicie, ja teraz możecie strollować swojego kumpla, jeżeli w ogóle go macie. Nie, to nie, ja za... <laughs> Ja nie, to jest nie.
Co to jest? Ciężko. Pistolecik jakiś, który nawet nie ma naboi. Dziwne. No naprawdę? <laughs> Nie, nie mogę. Dobra, ludziska, chyba się żegnamy. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli oglądaliście, to możecie zostawić suba. To jest niemożliwe. Pa! Czekajcie.